AIXUN T420D, bo o nim mowa w dzisiejszym filmie, to wyjątkowe urządzenie. Zasilany jest transformatorem toroidalnym, co przekłada się na 200 W mocy. Choć niektóre testy pokazują, że pod maksymalnym obciążeniem stacja jest w stanie wygenerować do 250 W. Jest to nasz hit sprzedażowy i to nie bez powodu. Stacja śmiało może konkurować z o wiele droższymi stacjami od JBC, a w dodatku obsługuje dwie kolby jednocześnie. Stacja wyposażona jest w dwie podstawki na kolby, które śmiało możemy oddzielić od stacji i ustawić pod ręką w wygodnym dla nas miejscu. Obie dostawki mają możliwość regulacji kąta nachylenia kolby. Mają miejsce na czyściki, druciany oraz zgąbki. Wedle uznania możemy zamontować uchwyt do zawieszenia kolby T115 z prawej lub z lewej strony. W budowie uchwytów nie mogło zabraknąć oczywiście miejsca do przechowywania grotów oraz specjalnego systemu do bezdotykowej ich wymiany. W zestawie otrzymujemy aż 9 grotów, po 3 z każdego rodzaju: C115, C210 oraz C245. Do obsługi wcześniej wspomnianych końcówek otrzymujemy także 3 rodzaje wygodnych i solidnie wykonanych kolb. Dzięki mocy, którą dysponuje urządzenie, nagrzewanie grotów od stanu spoczynku do maksymalnej temperatury, czyli 450 stopni, następuje bardzo szybko. W przypadku grotów C210 jest to zaledwie 2 sekundy. Z najważniejszych funkcji stacji należy wspomnieć o możliwości korzystania z obu kolb w tym samym momencie, co pozwala na wykorzystanie ich jak szczypiec. W trzech kanałach pamięci możemy zapisać ulubione ustawienia temperatur osobno dla każdej kolby. Ponadto funkcja czuwania daje możliwość ciągłego podtrzymywania zadanej temperatury, a monitorowanie krzywej pozwala na wgląd w wykresy temperatury, jak i pobieranej mocy.
Zamów stację już teraz i poczuj profesjonalizm, który gwarantuje to urządzenie. Nie zapomnij zostawić łapki w górę i subskrypcji, by nie przegapić najnowszych filmów.